Do premiery GTA 6 zostało nieco ponad pół roku. Z tego właśnie powodu przygotowaliśmy dla Was listę rzeczy, które koniecznie muszą się pojawić w szóstej odsłonie GTA. Pierwszą rzeczą, której brakowało poprzednim odsłonom GTA, są nielegalne wyścigi z udziałem policji. Nie chodzi mi tutaj o wyścigi, które na przykład były w GTA 5, które tak były, nie były, tak nie o to chodzi w każdym razie. Mi chodzi bardziej o wyścigi, które będą w podobie tych z Need for Speedu, czyli nocne, nielegalne wyścigi, klimat, Vice City, uliczne auta, wiadomo, o co chodzi. Bardzo by one pasowały ogólnie do estetyki gier Grand Theft Auto i mnie to wręcz szokuje, że do tej pory nie było ani chwili z nielegalnymi wyścigami w tych grach. Wyścigi by dodały wielu emocji oraz mogłyby być nowym, potencjalnym źródłem dochodu. To niewątpliwie by polepszyło ekonomię gry, która w GTA 5 była tragicznie zrobiona. W Red Dead Redemption 2 co prawda próbowali to trochę lepiej rozwiązać, ale też nie wyszło jakoś świetnie. Więc wracając, nielegalne wyścigi w GTA to must have. Wyobraźcie sobie tuning aut, dużo lepiej zrobiony, Vice City, klimat ulicy i policja na ogonie. To jest to, czego niewątpliwie wiele osób oczekuje od serii Grand Theft Auto. Dlatego nie widzę, kompletnie nie widzę powodu, dlaczego jeszcze nielegalne wyścigi nie zostały dodane do poprzednich części GTA. <clears throat> Teraz propozycja widza. Mianowicie mechanika, która pozwoli nam nawiązywać nowe znajomości z innymi ludźmi z przestępczego świata i nie tylko. Posiadając dużą grupę zaufanych ludzi, będziemy mogli otrzymać od nich pomoc przy napadach lub trudniejszych misjach. Dzięki temu nasze wybory będą miały realny wpływ na przyszłą rozgrywkę. Teraz najważniejszą rzeczą, której zabrakło chociażby w GTA 5 i wcześniejszych odsłonach GTA, jest prędkościomierz. Nie wiem, jakim cudem, to jest naprawdę jeden wielki nieśmieszny żart, że w grze, w której praktycznie ciągle jeździmy autem, nie ma prędkomierzu. Kolejną bardzo fajną rzeczą byłby powrót Liberty City, czyli miasta z GTA 4, wzorowanym na Nowym Jorku, jakby ktoś nie wiedział. Z oficjalnej strony GTA 6 wiemy, że Lucia przed przyjechaniem do Vice City mieszkała właśnie tam, więc epizodyczne spotkanie z tym miastem byłoby wręcz cudowne i dla fanów GTA 4 oraz dla nowych graczy, którzy jeszcze nie mieli okazji pozwiedzać Nowego Jorku w świecie GTA. Czy to naprawdę zostanie dodane? Szczerze, nie do końca bym na to liczył, ale liczę, że miło się zaskoczę.
Tak swoją drogą w tym tygodniu na GTA Online jest 3 razy kasa za wyścigi. Więc jeżeli akurat chcesz sobie pogrindować albo po prostu lubisz wyścigi, to wiesz, co robić. A jeżeli jakimś cudem nie masz jeszcze GTA albo szukasz jakichś innych tanich gierek, to dobrze się składa, gdyż partnerem kanału jest Instant Gaming, gdzie możesz kupić GTA nawet za 40 zł. Link w opisie. Kolejnym punktem jest coś, o czym już co prawda wcześniej mówiliśmy, a mianowicie ekonomia gry, która, tak jak mówiłem, w GTA 5 była zrobiona co najwyżej przeciętnie, a w Red Dead Redemption 2 niewiele lepiej.
Just need money.
Chciałbym zobaczyć w GTA 6 więcej zleceń, prac różnego rodzaju, tych legalnych i tych nielegalnych, żeby zarabianie pieniędzy miało jakikolwiek sens w tych grach, bo obecnie to jest tylko, robi się to tylko po to, żeby przejść grę na 100%, nie oszukujmy się. Byłoby dużo prac różnych do wykonania, nie jedna osoba by była z tego zadowolona. Tego właśnie oczekuję. Dzięki za oglądanie, zostaw łapkę w górę i wkrótce pojawi się druga część tego filmu.